Od piątku trwamy tutaj na modlitwie w tym parafialnym wieczerniku, jak apostołowie wraz z Maryją na modlitwie trwali. Ale gdyby apostołowie wraz z Maryją do końca swych ziemskich dni pobożnie w wieczerniku na modlitwie trwali, po dramatycznych wydarzeniach Wielkiego Piątku, a potem radości zmartwychwstania, to tam by się Kościół zaczął i skończył. Dlatego tak ważny był moment, gdy oni odważnie otwarli drzwi wieczernika i wtedy rodzi się Kościół i rozpoczęła się ta sztafeta chrześcijańskich pokoleń, która trwa już 2000 lat. No i gdy my tutaj trwamy na modlitwie w czasie tych rekolekcji wielkopostnych, to i to musimy pamiętać, że nasze chrześcijańskie życie rozpoczyna się owszem w progu Kościoła, ale nie wtedy, gdy do niego wchodzimy. Bo niektórym się wydaje, że całe chrześcijaństwo można ograniczyć do tych kilkudziesięciu minut mszy świętej. A potem tam w codzienności kierujemy się różnymi zasadami. Nie. Chrześcijańskie życie rozpoczyna się w progu Kościoła, ale wtedy, gdy z niego wychodzimy. Bo to właśnie tam, na zewnątrz, i w pracy, i w domu, i na ulicy, i wśród znajomych, i w rodzinie, tam mamy być uczniami Chrystusa, czyli zmieniać ten świat w duchu Ewangelii. Tylko że gdy dziś o tym słyszymy, to może nam się to wydawać takie nierealne, romantyczne to może i piękne powiemy, ale świat dziś żyje innymi wartościami, innymi zasadami. I to, że posiedzimy tutaj te kilkadziesiąt minut, pośpiewamy, pomodlimy się, to już tak dużo. No i właśnie gdyby nam takie pokusy do głowy przychodziły usprawiedliwiania się, że dziś to się nie da, to dlatego właśnie przypomniałem ten prolog Janowy, bowiem kiedy były lepsze dla uczniów Chrystusa czasy? Gdy apostołowie wyszli z wieczernika, ich ojczyzna była pod rzymską okupacją i upokorzeni Żydzi od czasu do czasu wzniecali powstania. I nie inaczej było w czasach Jezusa, a potem apostołowie tego doświadczyli. W latach 60. wojna żydowska tak zwana, a skończyło się to zburzeniem Jerozolimy w 70 roku. W tym wszystkim ten najmłodszy ewangelista Jan uczestniczy. Żydzi się wtedy rozpierzchli po imperium. Jan do Efezu emigruje, a tam Rzymianie, uznając go za niebezpiecznego dla cesarstwa, zostaje zesłany na wyspę Patmos. Wyspa zesłańców.
Zamęt wtedy panował. Nie było życie proste uczniów Chrystusa. No i właśnie ten najmłodszy ewangelista rozpoczyna swoją dobrą nowinę, bo Ewangelia to dobra nowina, dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Nie tak jak inni, rzewną historią o Betlejem, sianku, żłóbku i pastuszkach. Nie. On to pisze do świata o mentalności greckiej. Grecy myśleli abstrakcyjnie. Jak święty Paweł napisze, taki Bóg, który narodził się gdzieś w szopie i leżał na sianie, to dla Greków głupstwo. Dlatego to Jan nie chce pisać głupot, ale chce dotrzeć do ich serc. I dlatego tak nieco inaczej tę Ewangelię rozpoczyna, jak żeśmy to przed chwilą słyszeli. Na początku było Słowo, Słowo było Boga, Bogiem było Słowo. Gdy słyszymy ten prolog Janowy, często puszczamy go mimo uszu, jakiś taki abstrakcyjny. O czym on pisze? Tym bardziej, że dziś słowa się zdewaluowały, a ludzie często słowa na wiatr rzucają. O czym pisze ten Jan? I tam trzeba nam sięgnąć do greckiego oryginału Ewangelii, a tam przeczytamy, że na początku był logos, nie chaos, ale logos. Cóż to było dla Greków, że Jan się do tego odwołuje i utożsamia ten logos z Jezusem Chrystusem, Słowem wcielonym. Słowo, logos, stało się ciałem i zamieszkało między nami. Dlaczego to dla Greków tak ważne było? Bowiem tutaj dotykamy prawd uniwersalnych, dotyczących tego świata, niezależnych od religii, od kultury czy od czasów. Bowiem ta nasza cywilizacja euroatlantycka korzenie swoje ma w starożytnej Grecji. A co działo się te 6-7 wieków przed Chrystusem w tej małej Grecji? Ano wtedy Grecy dostrzegli w pięknie otaczającego świata jakąś racjonalną strukturę, jakiś sens, który można poznawać. Tą racjonalną strukturę można badać i gdy człowiek się z tym liczy, wielkim się staje. I wielką stała się Grecja, bo ta współczesna, uboga krewna Europy w niczym nie przypomina tej wielkiej Grecji starożytności, która wspaniałe kolonie miała daleko na wschodzie, jońskie wybrzeże Azji Mniejszej, na zachodzie, południe dzisiejszej Italii, Sycylia, również niektóre miasta Riviery Francuskiej zakładali greccy kolonizatorzy. Wielka Grecja!
Dostrzegli logos, nie chaos. A człowiek może to badać. I gdy się z tym liczy, wielkim się staje. To Grecy, a prawda uniwersalna, dlatego Żydzi, prości nomadzi, wędrowcy, co przyszli z pustyni, przez Boga objawioną prawdę mają na kartach Biblii. Grecy Biblii nie znali, ale prawda uniwersalna. Gdy czytamy pierwsze strony Biblii, Bóg powiedział, stało się i było dobre. To, co wychodzi z ręki Boga, jest dobre, a ten świat stworzony jest wedle zamysłu Boga. Jest tu jakaś boska struktura. A człowiek, i tylko człowiek, został powołany do tego, by być współpracownikiem Pana Boga w dziele stworzenia, bo tylko do człowieka Bóg powiedział, czyńcie sobie ziemię poddaną. I gdy człowiek liczy się z Bożym porządkiem, wtedy pomnaża piękno i dobro tego świata. Ale druga prawda uniwersalna, niezależna od religii, niezależna od czasu, niezależna od kultury. Zły duch, szatan, nie śpi. I człowiekowi do ucha to samo zawsze szepcze. Żydzi przeczytali na kartach Biblii, że diabeł kusi człowieka, mówiąc: człowieku, no to ty będziesz jak Bóg. Ty będziesz znał dobro i zło. Istota diabelskiej pokusy. Człowiek chce stanąć w miejscu Pana Boga i samemu decydować, co dobre, co złe. To czytają Żydzi w Biblii. Grecy Biblii nie znali, ale prawda uniwersalna. Gdy Grecja wielką się stała, wtedy pojawili się tam wędrowni nauczyciele, sofiści. Chodzili od miasta do miasta, od polis do polis i uczyli potencjalnych polityków, jak zwodzić tłum. Wszak demokracja była w Grecji. W jednym mieście to wydawało się dobre, w innym coś innego. W tym polis to można było nazwać sprawiedliwym, w innym coś innego. Wszystko zależy od sytuacji. Chodzi tylko, by na mnie głosowali. Skąd my to znamy? Historia ciągle się powtarza, zamiast być nauczycielką życia. No i gdy sofiści takie rzeczy czynili, w tym samym czasie w Atenach pojawił się niepozorny człowieczek, Sokrates. Też chodził, też uczył, ale zgoła czegoś innego. No nie, człowieku, znowu nie jest z ciebie taki cud. To nie ty decydujesz, co dobre, co złe. Nie ty decydujesz, co sprawiedliwe, co nie. Bo jest jakaś absolutna sprawiedliwość, która źródło ma w boskim logosie. Ty możesz to odkrywać, a nie ustanawiać na drodze głosowania. Jest jakieś dobro, absolutne dobro, które źródło ma w boskim logosie.
A ty, człowieku, masz to odkryć, a nie decydować samemu, co dobre, co złe. No i gdy Sokrates takie rzeczy głosił, zdenerwował Ateńczyków. Oskarżyli go o psucie młodzieży. Ty psujesz młodzież. Jak ty możesz młodzieży takie rzeczy opowiadać, że co? Że my, wielcy Grecy, sami nie możemy zdecydować, co dobre, co złe, co sprawiedliwe, co nie? Ty psujesz młodzież. I demokratycznie skazali go na śmierć. Jednak fundamenty naszej cywilizacji położyli jego uczniowie, Platon, Arystoteles, a nie sofiści z tym relatywizmem, bo na tym nie buduje się solidnie przyszłości cywilizacyjnej. Dlatego nie dziwne, że gdy do tego właśnie świata o mentalności greckiej, bo chociaż to rzymskie imperium było, to jednak mentalność kształtowana była przez greckich myślicieli. Rzymianie byli dobrymi inżynierami, wojownikami, prawnikami, ale nie byli zbyt lotnymi myślicielami. Tutaj korzystali z dorobku Greków. Więc gdy do takiego świata, Imperium Rzymskiego, myślącego po grecku, poszli ci prości rybacy z Galilei głosić Jezusa i Jego zmartwychwstanie, wtedy właśnie święty Jan, najmłodszy ewangelista, do tego się odwołuje. Na początku był Logos, nie chaos. I to był Bóg. I wszystko zgodnie z Jego zamysłem się stało. Z tego, co się stało. I tym, którzy to przyjęli, dało moc. No i rzeczywiście na gruzach antycznego, pogańskiego świata rodzi się świat nowej ery. Ery chrześcijańskiej, cywilizacja życia, cywilizacja miłości. Mozolnie, mozolnie uczniowie Chrystusa poznają boskie zasady w tym świecie obecne i znowu Europa wielką się staje i w średniowieczu strzeliste katedry chwalą Pana Boga, a obok tych katedr powstawały pierwsze europejskie uniwersytety, gdzie człowiek mozolnie odkrywał logos tego świata. I znowu stawał się wielki. I odkrycia naukowe, i odkrycia geograficzne. Kolumb odkrył Amerykę, a nasz kanonik Kopernik wstrzymał słońce, ruszył ziemię, polskie wydało go plemię. Tylko że historia ciągle się powtarza. I znowu diabeł człowiekowi do ucha szepnął: człowieku, no ty jesteś jak Bóg. Zobacz, jakie osiągnięcia. Ty będziesz znał dobro i zło. I dlatego w renesansie Człowiek siebie na piedestał postawił, a Pana Boga znowu delikatnie na margines zaczął odsuwać. W tym czasie Machiavelli we Florencji dla Medyceuszy pisze swoją słynną książkę Książę, podręcznik dla władcy. Ty jesteś władcą, ty masz zdobyć władzę i utrzymać władzę. Ty się nie musisz z nikim i z niczym liczyć. Cel uświęca środki. A potem przychodzi czas oświecenia. I człowiek poczuł się jaśnie oświecony. Uznał, że rozumu mu wystarczy, że rozum światłem będzie i rozwiąże wszystkie problemy tego świata, uznając jednocześnie, że wiara to ciemnota, a Kościół to ciemnogród. No i gdy zaczął człowiek gasić światło Bożej prawdy, to jak mówi to nasze przysłowie, w mroku wszystkie koty szare. Wszystko wydaje się równouprawnione w mroku. Już nie ma dobra, nie ma zła, nie ma sprawiedliwości i łajdactwa. Wszystko da się uzasadnić. Człowiek jest znowu miarą wszechrzeczy. No i doświadczyliśmy tego boleśnie jako Polacy, bowiem dwa takie pomysły będące kwintesencją odrzucenia boskiego porządku, kierowania się ludzkim widzimisię, one zrodziły się w XIX wieku. Pierwszy pomysł zrodził się w głowie niejakiego Karla Marksa, który uznał, że człowiek to jest anioł. Tylko nie może rozwinąć anielskich skrzydeł, by harować w pocie czoła, zadowolić się z kromką chleba i szklanką wody, bo jest spętany przez kler i kapitalistów. No i wymyślił Marks, że trzeba zbudować raj na ziemi, ale żeby robotnik chwycił za broń i na drodze rewolucji zrobił porządek z klerem i kapitalistami, trzeba mu zabrać środek przeciwbólowy. A środek przeciwbólowy to religia i Pan Bóg. Opium dla ludu. Jeżeli się zabierze Boga i religię, zabierze się środek przeciwbólowy, to opium, to tak tego robotnika życie zaboli, że chwyci za broń. No i wiemy, co z tych rewolucji krwawych wyniknęło, jakie skutki tych pomysłów raju na ziemi bez Boga. A drugi pomysł zrodził się w chorej głowie Fryderyka Nietzschego.
Umarł w obłędzie w 1900 roku, bez kontaktu ze światem, no ale książki zostały. A w książkach zionął nienawiścią, nienawiścią do chrześcijaństwa. Uważał, że litość, pomoc chorym, słabym prowadzi do degeneracji społeczeństwa. Nie, chorych, słabych raczej dobić trzeba i wtedy będziemy oczyszczać ten świat ze słabych jednostek. Nietzsche wymyślił, że ludzie dzielą się na panów i niewolników. Panowie są powołani do tego, by rządzić światem, a niewolnicy powinni pracować albo być wyeliminowani, żeby nie zaśmiecać tego świata. No takie chore idee miał w głowie Nietzsche, nienawiścią zionąc do chrześcijaństwa. Nietzsche umarł, książki zostały, a potem zakompleksiony malarz Adolf potraktował to dosłownie, uznając arbitralnie, że Niemcy są rasą panów i muszą tylko zrobić porządek z ludzkim śmieciem, żeby zbudować piękną, tysiącletnią Rzeszę. A za ludzkie śmiecie uznano Słowian, Cyganów i Żydów. No a jeżeli to śmieci, to śmieci trzeba zgarnąć na kupkę. Dlatego budowa obozów koncentracyjnych. A potem śmieci trzeba zutylizować. Dlatego krematoria. No i gdy uznano arbitralnie, że są rasą panów, a reszta to śmieci, nie widzieli już problemu. By inteligentny skądinąd człowiek wstał rano, kotu dał mleka, dzieciom śniadanie, posłuchał Beethovena i szedł do pracy. A praca polegała na zwiększeniu wydajności krematorium. Co z tego wszystkiego wyniknęło, wiemy, bo gdy człowiek odrzuca boski logos, wprowadza chaos, a ten chaos dramatem dla człowieka się kończy. Dlatego nie dziwne, że po II wojnie światowej, gdy Europa lizała rany, wtedy znowu przypomniano sobie o potrzebie jakiegoś solidnego fundamentu. No i dlatego współtwórcy obecnej wspólnoty europejskiej, Gaspari, Schuman, dziś są kandydatami na ołtarze, bo oni zwrócili uwagę na potrzebę wartości chrześcijańskich. Tylko że historia zamiast być nauczycielką życia, Ona ciągle się powtarza. No i po wojnie wystarczyło zaledwie jedno pokolenie. Przyszedł pamiętny rok 1968. Myśmy tam w Polsce za żelazną kurtyną zmagali się z realnym socjalizmem i cenzurą, ale w tak zwanym wolnym świecie na barykady Paryża wyszli zbuntowani studenci z ateistą Sartrem na czele i hasłem na ustach. Zabrania się zabraniać. Nikt nam nie może niczego zabraniać. Wolni jesteśmy, człowiek jest miarą wszech rzeczy. My będziemy decydować, co dobre, co złe. W tym samym czasie za oceanem, tutaj, tylko tam, gdzie ciepło, w Kalifornii, rodził się ruch hipisowski. Dzieci kwiaty! Świat będzie piękny i kolorowy, jak te hipisowskie koszule. Tylko najpierw trzeba się rozprawić z trzema instytucjami, które głowę zawracają, życie utrudniają. Kościół, rodzina, szkoła. Bo w kościele, w rodzinie i w szkole jakieś wymagania, jakaś odpowiedzialność. A po co i na co to wszystko? A komu już teraz wydaje się świat zbyt szary, powinien sobie zafundować kolorowy odlot. Wszak wtedy na szeroką skalę zaczęto sięgać po narkotyki. Co z tego wszystkiego wyniknęło, wiemy, a dziś dinozaury tamtego czasu w garniturach próbują dalej te idee realizować, bo jak patrzymy, co dzieje się w tym naszym świecie euroatlantyckim, co jest nacenzurowane? Kościół, rodzina i szkoła. Jak się rozwali Kościół, rodzinę i szkołę, wydaje się, że świat będzie piękny i beztroski. Dlatego nie dziwne, że gdy w tym świecie został wybrany na stolicę Piotrową syn naszego narodu, Jan Paweł II. Myśmy oczywiście dumni byli, wsłuchiwali się w jego słowa, ale ten tak zwany wolny świat nosem kręcił. O czym mówi ten zacofany papież zacofanej Polski? Jakaś godność życia? Jakaś godność małżeństwa, rodziny? O czym on te encykliki pisze? Sumienie? Prawda? Zdenerwował wielu, jak Sokrates Ateńczyków. Wszak i do niego strzelano. Przecież nie z miłości. No i dziś jak patrzymy na ten chaos światowy, to historia znowu się powtarza. Jeden z publicystów ten aktualny stan naszej cywilizacji nazwał takim antycywilizacyjnym szaleństwem, gdzie człowiek chce być miarą wszechrzeczy, zmieniając nawet prawa biologii. Szaleństwo. Dlatego tak ważne, że gdy my tu zatrzymujemy się w tym wieczerniku, jak apostołowie wraz z Maryją, musimy pamiętać o tym, co jest naszym życiowym zadaniem. Ciągle być świadkiem tego boskiego logosu.
W świecie chaosu. I nie usprawiedliwiajmy się, że nasze czasy wyjątkowe. Bo temu prostemu rybakowi z Galilei wcale nie było łatwiej, patrząc na to, co działo się w ówczesnym świecie rzymskiego imperium. Ale on nam zostawił świadectwo, a my mamy sobie to brać do serca. Na początku był Logos, nie chaos. I wszystko przez niego się stało. Bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. I tym, którzy to przyjęli, dało moc. I znowu możemy zbudować kolejne warstwy tej cywilizacji życia i miłości. I to jest to, co jest naszym zadaniem i z czego będzie trzeba zdać sprawę przed Panem Bogiem. Taka jest nasza wiara. Takie jest nasze zadanie. A historia powinna być nauczycielką życia. Tylko że my jesteśmy kiepskimi uczniami i dlatego ciągle się powtarza. Ale Bóg jest miłosierny i daje nam czas na refleksję i nawrócenie. No to jest Wielki Post, bo to są rekolekcje.